O, a tutaj ze spacerku nad morzem. Tam jest park. O, i takimi alejkami sobie chodzę z pieskiem. Czyż nie pięknie? Drzewka pachnie jeszcze liśćmi. Cudownie. No, o, piesek tutaj na smyczce oczywiście. Tak, bo tu niektóre pieski są luzem, no ale jak zbliża się jakiś piesek, to wtedy właściciel zapina go na smycz dla bezpieczeństwa, tak? O, spójrzcie. Słynne gdańskie lwy. Tu jest woda pitna. A tu jest taki, o, no jak to nazwać? Basenik taki załóżmy. I tutaj pieski mogą się napić wody. O. O. Wodopój, o wodopój, no właśnie, wodopój, wodopój. No, jak mi tutaj podpowiedziano. No, o, zobaczcie, jakie, jaki konar drzewa, oczywiście ściętego. No, spójrzcie na te kolory tych drzew. Jeszcze jest zielono, żółto, brązowo. Tak, to są odcienie jesieni. Tam jest taki statek. Ja zrobię przybliżenie, ale nie wiem, czy będzie widać. Nie, nie będzie widać. No ciekawe. Piesek mnie ciągnie. Oj, oj, oj. Hej, brzdącu, chodź. No chodź, idziemy, tak? Chodź, idziemy dalej. Piesek sobie wącha liście, trawę, ziemię, prawdziwą ziemię, tak. No, bo w Anglii to tam ziemia, tam, tam to jest glina i wiecznie tylko umorusane te buty, gumaki w gumakach tam chodzą. No, no właśnie.
O, tu ludzie biegi uskuteczniają. No, jak im się chce, to czemu nie? Prawda? A to ja nie wiem, czy wszyscy z Was poznają. To jest miejsce, to jest Parkowa, gdzie tutaj są uskuteczniane w sezonie letnim tańce, <laughs> hulanki i swawole. No. Tutaj jeszcze zrobimy ujęcie wejścia na plażę. O, tutaj może mi się uda y, zrobić przybliżenie tego statku. Piękne kolory, spójrzcie. Jeszcze troszkę. O. No. Tak. O. I tam jeszcze jeden, zobaczcie. Widzicie? No. Kolory piękne. Tam niebieski. Na niebie odcienie niebieskiego. Piasek żółty. No. Jeszcze jest tak zielono. No i fajnie to wygląda. No i kierujemy się już do domku powoli. O, widzicie? Tak.